Ale Hołota teraz chyba był faulowany, sędzia nie odgwizdał i Farkasz teraz goni i będzie faul jeszcze zaraz. Geworiana. Geworian minął Farkasza i podaje teraz do Wójcickiego. Będzie bardzo groźnie. Wójcicki w polu karnym strzela w krótki róg. Gol. 1-0. 65. minuta spotkania. I Jakub Wójcicki strzela pierwszą bramkę dla Zawiszy. No niestety, tak to się skończyło. Bardzo dobra akcja Geworiana. Pięknie wypuścił tego osamotnionego Wójcickiego, a ten krótki róg obok bezradnego Sabeli.
Witam wszystkich serdecznie na konferencji po meczu GKS Katowice Zawisza Bydgoszcz. Przypomnę, goście wygrali 1-0 po trafieniu Jakuba Wójcickiego. Bardzo bym prosił teraz trenerów obu zespołów o krótkie pomeczowe opinie. Zacznijmy od trenera drużyny Zawiszy, pana Janusza Kubota.
Cieszymy się bardzo, żeśmy wygrali, tym bardziej, żeśmy grali tą <clears throat> drugą część tej drugiej połowy w dziesiątkę, także bardzo się cieszymy. Wiedzieliśmy, że GKS Katowice złapał oddech, bo to dobra drużyna i tam mieli problem, jeżeli chodzi o wygrywanie meczu. Natomiast potencjał dzisiaj udowodniła ta drużyna, że ma bardzo duży. I po tym wygranym z Polkowicami wiedzieliśmy, że czeka nas tu bardzo trudne zadanie. Cieszymy się, chciałem chłopakom swoim pogratulować przede wszystkim tej waleczności i mądrości w tej drugiej połowie, bo graliśmy bardzo mądrze. GKS Katowice oczywiście stworzył sytuacje jakieś tam strzeleckie, ale bramkowej sytuacji, jeżeli sobie przypominam w tym osłabieniu, nie miał. Także jeszcze raz duże dzięki dla chłopaków.
Teraz trener drużyny GKS-u, pan Rafał Góra.
Tak, ja się tutaj zgodzę z trenerem Kubotem. Natomiast prawda jest taka, że jeżeli by się doszukiwać sytuacji bramkowych ze strony Zawiszy, to też tego akurat nie ma. Nie chodzi o to, żeby był ten mecz wynikiem remisowym. Sprowadziliśmy, moim zdaniem, Zawiszę do bardzo, bardzo dużego wysiłku. To lider, my gdzieś na dole, a mecz pokazywał, że jednak ta liga jest bardzo, bardzo mocno wyrównana i każdy z każdym może wygrać. I ja się nie boję tego powiedzieć, że myśmy te spotkanie na pewno nie powinni przegrać, a jak blisko byliśmy wygranej, identycznie jak Zawisza, czyli jeżeli byśmy stworzyli tą sytuację, która by się zakończyła bramką, na pewno byśmy zwyciężyli. Ja też mogę pogratulować mojemu zespołowi zaangażowania, hartu ducha, waleczności, tego, że rzeczywiście lidera zepchnął momentami do głębokiej defensywy. Niestety lider się obronił. Spoglądając w kadry tych dwóch zespołów, ja wiem, czym się obronił. Tacy zawodnicy jak w Zawiszy z takim dorobkiem, jeśli chodzi o doświadczenie, u nas tego jeszcze nie ma, my się tego wszystkiego musimy uczyć i dlatego mówię, W GKS-ie będzie dobrze, ale na to wszystko trzeba czekać. Dziękuję.
Jeśli są teraz jakieś pytania, to trenerzy są do Waszej dyspozycji.
Rafał Musiał, Dziennik Zachodni dla Góraka. Ja nie będę pytał o taktykę. Zapytam, czym zasłużył sobie sędzia techniczny na tak dużą uwagę z pana strony? Bo chyba rozmawialiście dosyć, dosyć długo i często.
No z tym, że skoro jesteśmy od siebie jakieś pół metra i trener Kubot też był, jest piłka grana w głębi pola i przechodzi ewidentnie po głowie i jest rzut rożny, a sędzia techniczny tego nie widzi, a pyta, a podchodzi do mnie tylko i mówi koniec dyskusji, no to od czego on jest? No, powinien pomagać, powinien pomagać. Ja nie mówię, że to jakaś tam ewidentna sytuacja, która by się zakończyła dla GKS-u bramką, ale po to tych ludzi jest czterech, potem gdzieś sześciu, potem dopowiadamy o to, żeby było więcej, więcej, więcej. On mówi, że on nie ma kontaktu z głównym. No jak nie ma kontaktu z głównym, no to po raz kolejny mówię, no to po co jest? No to po co jest? No na Boga Świętego, no po to są, żeby są ręce, są gestykulacje i przecież jakoś się powinni umawiać. Ale to jest drobna sytuacja, incydentalna, także to na pewno nie wniosło nic do wyniku meczu.
Skoro nie ma więcej pytań, dziękuję za przybycie. Do zobaczenia.
Dziękuję. Gratulacje. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.